Najciekawsza jest jedna rzecz, to znaczy, która chyba pierwszy raz tak wybrzmiała bardzo mocno, to znaczy myśmy żyli w przeświadczeniu przez te ostatnie, nie wiem, dziesięć piętnaście lat, że jednak to młode pokolenie Rosjan, a starsze pokolenie Rosjan, że tutaj jest jakaś przepaść. Może nie przepaść, ale no powiedzmy, to są dwie równolegle biegnące ulice, na które może gdzieś tam niekiedy jest jakieś skrzyżowanie tych ulic, ale generalnie to są dwa, dwa równoległe światy. Maria pisze, że tak nie jest. Co prawda im człowiek młodszy, tym większe prawdopodobieństwo tego, że nie będzie popierał trwającej wojny, nie będzie popierał reżimu Putina, ale to poparcie, jeśli chodzi o kwestię młodych, jest i tak szalenie wysokie, bo to jest aż sześćdziesiąt jeden procent. Ona odwołuje się tutaj do bardzo różnych badań. W ogóle to też jest zaleta tego raportu, że ona zebrała w zasadzie wszystkie badania opinii publicznej, które były przeprowadzone po dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku i tu nie widać żadnej anomalii, to znaczy ogólne poparcie dla reżimu i Putina oscyluje, sobie tutaj wypisałem, między sześćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć procent.